Co się stało? Tata!
No kurwa, co ty robisz, człowieku? No czy cię pojebało?
Nie, no nie wytrzymam.
Kurwa, co za debil jebany! Messiego chcę tu kurwa udawać, się połam, skurwysynie! Dobrze ci kurwa tak. Idź pisz, kurwa. Jak nie będzie ten kurwa telewizor działał, to cię rozpierdolę. Masz to naprawić wszystko. Zamknij się tam w pokoju i pisz. Ty kurwa pojebie pierdolą, zaraz napiszę, ty kaleka jebana rozpierdoli dom, bo chcę udawać fajnego. Gruba spierdolony.